Dzisiaj bardzo krótki filmik na temat chyba 3, jeśli dobrze pamiętam. Ogólnostrzeleckie i dotyczące trochę też naszego kanału, a szczegóły to już za chwileczkę. Więc mamy trzy sprawy tak na szybko do omówienia. Pierwsza, najważniejsza jest taka, że nie chcę być nadmiernym optymistą, ale być może zaczyna się coś dziać w kwestii zmiany ustawy o broni i amunicji, dlatego że dostałem zaproszenie na konferencję w Sejmie, która odbędzie się 13 albo 14 kwietnia. Będzie tam posłanka Gosiewska i paru jeszcze posłów. Będzie pozapraszanych dużo osób związanych ze strzelectwem, instruktorzy, firmy, organizacje i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Też trochę prasy, w tym i my. I konferencja ma dotyczyć projektu, o którym rozmawialiśmy z Tomkiem Stępniem, bo tak jak mówię, nie chcę być nadmiernym optymistą, ale coś w końcu drgnęło. I zobaczymy, czy coś drgnęło, jeżeli drgnęło, to jak drgnęło, na ile i co z tego może być. Tak oczywiście rozumiem, że za pół roku mamy wybory i może to być ruch taki trochę przedwyborczy, żeby przyciągnąć na swoją stronę wyborców związanych ze strzelectwem, a tych osób jest już na chwilę obecną ponad 200 tysięcy, przy czym tu jeszcze mała dygresja do filmu o statystykach. <coughs> Przepraszam. Mianowicie te statystyki, o których mówiłem w filmie, dotyczą tylko cywilów, bo to są statystyki policyjne. Nie ma w tym ujętych statystyk żandarmerii wojskowej, czyli wszystkich pozwoleń wydawanych żołnierzom, tak? Bo policja podaje statystyki, przynajmniej takie mam przekonanie i wiele bardzo na to wskazuje, że policja podaje statystyki tylko dotyczące policji, ich archiwów, ich bazy danych i na tej podstawie po prostu pokazują te wyliczenia. Spróbuję uderzyć do żandarmerii wojskowej, żeby podali mi chociaż w ogólnym zarysie, niech podadzą chociaż typy pozwoleń żołnierzy i niech podadzą liczby i nic więcej. Już trudno, już niech nie podają, ile było w zeszłym roku i tak dalej, bo z tego co wiem, oni nie są zbyt skorzy do udzielania tego typu informacji, ale spróbuję. I teraz mamy ponad 200 tysięcy cywilów i kilka albo kilkanaście tysięcy wojskowych. Przyjmijmy, że będzie to, nie wiem, 10 tysięcy, no może to jest zbyt optymistyczne założenie. Ale dobra, przyjmijmy, że to jest 10 tysięcy, czyli mamy około 230 tysięcy osób, zainteresowanych strzelectwem i zainteresowanych zmianami w ustawie o broni palnej. Część oczywiście zainteresowana w drugą stronę, ale to jest na szczęście mały marginesik. I to może już zacząć stanowić dość łakomy kąsek dla ugrupowań politycznych, dlatego że ta kampania już widać, że będzie brutalna, ostra i że będzie bicie się o każde procenty, dlatego że nawet małe procenty, myślę, w tych wyborach mogą zadecydować być albo nie być którejś partii, albo o wygraniu czy przegraniu. Więc wracając do tej konferencji, tak, zdaję sobie sprawę z tego, że to może być ruch mający na celu przyciągnąć wyborców na swoją stronę i że ten ruch może być tylko ruchem i na tym się skończy. Ale próbować trzeba, tak? Zaproszenie oczywiście przyjąłem. Wybieram się, jeśli do tego czasu dożyję, bo to jeszcze prawie to 2 tygodnie, więc różnie się może stać. Ale wybieram się na tę konferencję. Nie wiem od razu, bo chcę pójść tam z Kubą. Nie wiem, czy będzie możliwość filmowania. Jeżeli będzie, to postaramy się zrobić z tego jakąś relację. Tym bardziej, że być może będę miał też możliwość zabrania głosu, ale nie z sali, tylko z tej drugiej strony, tak, zza bufetu, nazwijmy to umownie. Mam pomysł, o czym chcę powiedzieć, dosyć istotnej sprawie, ale nie będę na razie odkrywał kart. Musicie chwilę poczekać. No i zobaczymy, jak to będzie. Na pewno jeśli dożyję, jeśli tam będę, to na bank zrobię z tego odcinek normalny Broń palna w Polsce. Jeżeli uda się z tego zrobić, jeżeli będzie możliwość nagrywania, to postaramy się zrobić tak, żeby nagrać jakieś ciekawsze wystąpienia i wpleść to po prostu w te relacje, jakąś dyskusję i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jak mówię, dobra wiadomość jest taka, że coś się zaczyna dziać, zła wiadomość jest taka, że nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Ale tak jak powiedziałem, próbować trzeba. Sprawa druga. Jutro z Lotosem uderzamy do Aleksandrowa pod Łodzią na otwarcie strzelnicy RP Arms, więc jeżeli ktoś chciałby się z nami spotkać, to zapraszam. Powinniśmy być tam od samego początku przez, no myślę, minimum 2-3 godzinki na bank tam spędzimy. To druga sprawa. Trzecia sprawa jest taka, że w przyszłym tygodniu na początku pokaże się prawdopodobnie nowy film. Jesteśmy już umówieni na nagranie. Będzie to film dotyczący broni, będzie trochę strzelania, będzie trochę opowiadania, pokazywania, jak zwykle. Broń dosyć ciekawa, więc po prostu bądźcie czujni i obserwujcie nasz kanał. I ostatnia sprawa.
Dwa razy prosiłem kolegę Gnomala XD, żeby się do nas odezwał. Niestety się nie odezwał. W związku z tym, stary, sorry, zestaw nagród, czyli kosmetyki do broni od Protecha, pudełko na amunicję od Helikona, kabłąk od Deftara, koszulka od Protecha i voucher od Kalibra. Niestety trafią do kogoś innego, a trafią one do, nie wiem tylko czy tu, czy tu będzie miejsce, ale tu ten, Adam Zagalski. Tak, za komentarz pod filmem, pod którym komentował Gnomal XD, który się do nas nie odezwał, czyli jaki film Ci się najbardziej podobał w 2022 roku, co chciałbyś widzieć w 2023 roku. Więc kolego Adamie Zagalski, tu jest mail, pisz do nas i ten pakiet nagród do Ciebie pojedzie, gdyż Twój komentarz był po Gnomalu, poczytałem sobie te komentarze jeszcze raz, znowu tam wybrałem chyba z 5, które mi się tak najbardziej podobały i uznałem, że Twój jednak ma coś w sobie i po prostu wyślę Ci ten pakiet nagród, jak napiszesz do nas na ten adres. Dobra, tyle na dzisiaj, krótko i w temacie. Jak ktoś chce, to jutro powinienem być w Aleksandrowie na strzelnicy RP Arms. Jak dożyję, to pójdę na konferencję i mam nadzieję, że w niedzielę skręcimy fajny materiał, który zobaczę, jak będzie z montażem, ale poniedziałek, najpóźniej wtorek powinien się ukazać. Kończę tradycyjną prośbą o lajki, komenty i te wszystkie inne rzeczy. I żegnam się z Wami, do zobaczenia już na początku przyszłego tygodnia.